W tym filmiku zajmuję się analizą jednego zadania z egzaminu gimnazjalnego z języka niemieckiego na poziomie podstawowym z kwietnia 2013 roku. Zadaniem tym jest zadanie numer 11, natomiast w tym filmiku zajmiemy się zadaniem numer 11.4. Treść zadania 11 brzmi następująco. Przeczytaj teksty. Zdecyduj, czy każde zdanie od 1 do 4 jest zgodne z treścią tekstu, tak albo nie. Wpisz znak X w odpowiednią kratkę. Pamiętajmy, aby przeczytać treść polecenia każdego zadania bardzo starannie, bardzo uważnie i ze zrozumieniem. Jest to bardzo istotne. No dobrze, skupmy się teraz na zadaniu 11.4. Mamy tutaj takie zdanie. Die Mutter schreibt über ihre Arbeit. Czy jest to prawdą, czy nie? I mamy treść. Michael, ich bin beim Friseur. Iss bitte die Suppe und mach deine Hausaufgaben. Ich komme am 18 Uhr zurück, Mama. No i tak, osoba, która niezbyt przygotowała się do egzaminu z języka niemieckiego i dosyć niechętnie uczyła się tego języka przez 3 lata w gimnazjum, może mieć problemy ze znalezieniem prawidłowej odpowiedzi, z udzieleniem prawidłowej odpowiedzi, ponieważ może zasugerować się pewnymi charakterystycznymi i dobrze znanymi wyrazami, jakie są niewątpliwie Mutter i Arbeit. Die Mutter występuje także w tej treści, tutaj w treści tego liściku, na samym dole mama. Schreibt über ihre Arbeit. Arbeit także występuje w treści tego listu. W którym miejscu? Otóż tu. Friseur. To jest fryzjer. Osoba, która jest bardzo, bardzo początkująca albo która naprawdę nie chciała nauczyć się języka niemieckiego, może nie wiedzieć, co to znaczy beim. Może przekreślić to słowo i przeczytać to zdanie w ten sposób. Ich bin Friseur, co znaczy jestem fryzjerką. Co sugerowałoby, że tutaj coś jest związane z pracą. Schreibt, to jest od schreiben, pisać, to podejrzewam, że wszyscy bardzo, bardzo początkujące osoby mogą to przetłumaczyć. Chodzi w tym zdaniu o to, że die Mutter, matka schreibt über ihre Arbeit, pisze o swojej pracy. Tak więc Przekreślając tutaj to beim i rozumiejąc to zdanie, że ich bin Friseur, że jestem fryzjerką i ich komme um 18 Uhr zurück, na przykład, że wracam o godzinie 18, na przykład z pracy, ktoś może sobie tak dopowiedzieć, no to faktycznie ta matka pisze o swojej pracy i zaznaczy odpowiedź tak. I będzie to odpowiedź błędna. Dlaczego? No właśnie, trzeba dobrze przetłumaczyć treść tego liściku. Spójrzmy. Michael, ich bin beim Friseur, co znaczy jestem u fryzjera. Iss bitte die Suppe. Zjedz proszę zupę. Und mach deine Hausaufgaben. I zrób swoje zadania domowe. Ich komme um 18 Uhr zurück. Ja wrócę o godzinie 18 z powrotem. Mama. Tak więc, czy mama pisze o swojej pracy? Bynajmniej. Zatem prawidłowa odpowiedź jest nie.